Witam serdecznie. Odpalimy sobie nową kampanię, już wyzerowałem sobie tutaj naszego save'a, więc wybieramy nasze tutaj miejsce startowe. Mamy tylko jedno do dyspozycji, te niestety jest zablokowane, więc się wystrzeliwujemy. No i co my tutaj mamy? Mamy oczywiście naszą tutaj ten rdzeń i mamy nasze wiertła. Mamy tutaj, proszę bardzo, materiał, jakim jest miedź, czyli nasz, że tak powiem, podstawowy kruszec i trzeba było te, ten kruszec wydobyć, więc trzeba po prostu nasze te wiertła ustawić w taki najlepiej optymalny schemacik. Ja sobie zrobię to na takiej zasadzie. Tu możemy zrobić nawet o coś takiego. Te wiertło tu możemy z tym działkiem akurat podstawowym sobie usunąć. O, mniej więcej coś takiego. Ustawimy sobie tutaj nasz ym, pas transmisyjny. Oczywiście materiał nam się już właśnie w tej chwili kończy, ale spokojnie jest dostarczany, więc zaraz to nam się tu wszystko ładnie ruszy. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie, nie zrobiłem tutaj właśnie tych, nie wypełniłem tych luk. Bo niestety, ale te wiertła, one sobie zbierają z tych taśm, jeżeli są tylko obok siebie. Więc jeżeli będzie jakieś wiertło odosobnione w sensie od, od pasu transmisyjnego, niestety nie będzie nam podawać materiału. Przejdziemy sobie tutaj na górę. Tu oczywiście mamy kolejny materiał, jakim jest ołów. Tu proszę bardzo mamy złom. Tutaj mamy, proszę bardzo, lawę. Oczywiście tu też jest jako piasek, lód, śnieg. Tu mamy, proszę bardzo, wodę. Tu mamy taką głębszą wodę. No i jakieś tam gruzy po prostu. No i oczywiście mamy tutaj naszą placówkę, nasze placówkę, tutaj nasz ten obszar, gdzie będą się nasi wrogowie spawnić. Więc zaczniemy sobie już od razu budować zaplecze defensywne. Więc zrobimy sobie oczywiście odwierty tutaj. Weźmiemy sobie nasze działko, nasze działka, ustawimy sobie, o, proszę bardzo, w ten spo-, oto sposób. Ustawimy sobie przenośniki, czyli nasze taśmy i ustawimy sobie, mm, jeszcze jednej rzeczy nie mam, do odblokowania oczywiście, więc sobie puścimy tutaj te przęsła w ten sposób. Tu zrobimy coś takiego, tu zrobimy sobie tak. To się oczywiście nam tutaj zaraz odkorkuje. I tu w pierwszej rzeczy, pierwszą rzeczą, jaką byśmy chcieli zrobić, no to oczywiście wejść w badania i odblokować sobie rozdzielacz. Potrzebne sto sztuk, my mamy już na pewno te sto sztuk, więc sobie możemy go odblokować w tej chwili. Rozdzielacz działa na takiej zasadzie, że jeżeli go ustawimy sobie, o proszę bardzo, tak, i sobie do, do, dopuścimy tutaj dalej te nasze przęsła, to gdy jednostka jakiegoś materiału wchodzi tutaj w ten, ten rozdzielacz, on jest rozdzielany, rozdzielany raz w lewo, raz na wprost, raz w prawo. No i tak te rozdzielacze tutaj będą nam magazynować. Tu jeżeli wejdziemy sobie w informacje, takie jak tutaj te działko na przykład posiada, no to dostajemy taką informację, jeżeli będzie pociski miedzi, no to obrażenia będą dziewięć, no i mnożnik amunicji, czyli ile będzie można zmagazynować w danym obiekcie pocisków, będzie dwa razy więcej. Ale na przykład jeżeli byśmy mieli krzem, no to proszę bardzo, mamy dwanaście obrażeń, no i razy pięć amunicji, więc no i jeszcze nam szybkość ataku, no i naprowadzające pociski dochodzą. Ale pomimo tego, że te pociski nam tutaj będą załadowywane, to mamy też taką opcję, jaką jest jeszcze schładzanie tego obiektu. Albo wodą, albo jego lepszą wersją, czyli lodocieczą. Więc e, oczywiście na razie nie mamy dostępu do tych rzeczy w tej chwili. E, oczywiście musimy to sobie tam rozbudować e, w późniejszym terminie, e, jeżeli chodzi o badania. Więc e, tutaj sobie zrobimy kolejny rozdzielacz. No i teraz przychodzi do moment do starcia, które nie jest jakoś imponujące, ale wierzcie mi, w późniejszych, e, w późniejszym czasie gry jest to dość, no, intensywne. Więc y, trzeba by było zrobić też ewentualnie tutaj flankę z tej strony. No i teraz trzeba by było zrobić coś takiego, że znowu ustawiacie tutaj po kolei, znowu tutaj ten. Można ten proces sobie skrócić, więc bierzemy sobie na przykład tutaj literę F, zaznaczamy, jakie obiekty chcemy, puszczamy i mamy schemat skopiowany. I tutaj też bardzo fajną rzeczą jest to, że możemy sobie ten schemat zapisać. Nazwiemy sobie go A S D na przykład. Proszę bardzo, mamy go zapisanego, więc jeżeli ja sobie go teraz skasowałem, wejdę sobie na schematy. Proszę bardzo, tu już miałem jakieś inne wcześniej zapisane i proszę bardzo, ten schemat mamy już zapisany, więc jeżeli sobie klikniemy, proszę bardzo, sam z automatu będzie już komputer nam tutaj resztę, resztę roboty robił za nas. Oczywiście spacja też gra, działa tutaj w tej grze, więc możecie sobie poustawiać sobie te konstrukcje, jak wam się podoba. Wtedy, wtedy wiadomo, czas nie leci, ale na przykład jeżeli odlecicie, no to, to te rzeczy wam nie znikną, dopóki nie anulujecie trybu budowania. Jeżeli się znajdziecie w rejonie po prostu tych budynków, no to nasz ten samolocik będzie już wtedy z automatu budować dane obiekty. Więc zrobimy sobie coś takiego tutaj. Ja tu sobie jeszcze puszczę em, Może rozdzielacz w tą stronę i zrobimy go tu. Tu zrobimy tak. I tutaj zrobimy ewentualnie jeszcze tak. Gdyby na przykład była sytuacja, że przylecą na przykład samoloty, zniszczą nam tu ścieżkę doprowadzającą właśnie tą amunicję całą do, do tych naszych działek, no to będziemy mieć ewentualny taki zapas amunicji z drugiego źródła. Zespawniły się kolejne jednostki. No i to, jak wiadomo, nie jest zbyt trudne w tej chwili. Mamy do, do obronienia dziesięć fal, więc to też tutaj nie powinno nam sprawiać trudności. Możemy sobie zrobić, odblokować ścianę, miedzianą ścianę i będziemy mogli sobie zrobić działa flak, które są przeciwlotnicze. Więc w pierwszej kolejności najpierw sobie zrobimy troszeczkę tutaj defensywnego zaplecza. Oczywiście, jeżeli te elementy właśnie zostaną zniszczone, będziemy musieli je sami odbudowywać. Nie mamy w tej chwili jednostek latających, samobudujących, odnawiających nam te konstrukcje, więc troszeczkę to na początku zazwyczaj jest utrudnione. No dobrze, no to byśmy mieli tutaj te rzeczy ogarnięte, więc byśmy chcieli sobie troszeczkę innego materiału, a mianowicie ołów wydobyć. O, i tutaj będę mógł nawet wam pokazać, jak działa mm, kolejny element. Badania sobie wejdziemy i to będzie most transportowy. Brakuje nam ołowiu, więc najpierw sobie ten ołów tutaj dorzucimy do, do, naszej, do naszego rdzenia, ale przykładowo teraz ja pokażę taką właśnie tutaj sztuczkę, żebyście musieli, jeżeli chcecie poprowadzić po prostu ten pas cały tutaj transmisyjny, no to w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, nie musicie się tak męczyć. Jeżeli weźmiecie sobie, proszę bardzo, tutaj ten przenośnik cały i przytrzymacie kontrol, to gra z automatu wybiera taką, może nie najlepszą, ale najszybszą taką po prostu ścieżkę do tego, do, do tego miejsca docelowego. Więc no, jest to na pewno łatwiejsze i to dość łatwo nam tutaj usprawnia naszą tutaj robotę. Więc mamy tu już nasz materiał y, zrobiony. Oczywiście te wiertła, jak mnie pamięć nie myli, one y, chyba posiadają, zaraz sobie zobaczymy, pojemność, pojemność przedmiotów dziesięć, więc jeżeli będzie sytuacja, że tam się tutaj te pasy za, za, zatną już, o tak jak tutaj widzicie, ten wiertło nie chodzi, te chodzą, bo one cały czas produkują na bieżąco, więc są wydalane te materiały, ale ten materiał już tutaj Te, te wiertło już osiągnęło maksymal-, maksymalny pułap, więc one w tej chwili już nam nie chce produkować, ale ma je na zapasie, gdyby na przykład była ścieżka poprowadzona. Zaraz sobie ją tutaj odblokujemy, tylko nam materiały tutaj dojdą do rdzenia. Zobaczymy sobie przez ten czas, jak wygląda na górze sytuacja. Nie jest źle. Oczywiście możemy sobie kolejną falę na, na przyszłość już odpalić, ale na razie nie będziemy tego robić, żeby nam troszeczkę, żebym mógł troszeczkę poopowiadać, bo jeżeli nabierzemy takiego dużego, szybkiego tempa, to niestety, ale nie zdążę, że tak powiem, opowiedzieć wszystkiego, kiedy się ten film po prostu skończy. Więc zrobimy sobie tutaj nasze odwierty ołowiu. Tu już sobie możemy puścić nasz taśmociąg. Weźmiemy sobie w badania. No i oczywiście weźmiemy sobie most transportowy. Tylko nam zabrakło jeszcze czterdzieści pięć. Jeszcze sobie chwilę poczekamy. Akurat to działa tak, że jak wejdziemy w badania, no to czas się zatrzymuje, więc no niestety, ale wtedy materiałów nie dostajemy. Oczywiście, jeżeli gracie w multiplayer, pauza nie jest obecna, więc też trzeba na to zwrócić uwagę. Poczekamy jeszcze piętnaście tych jednostek nam się tu zbierze. Ja tutaj rozwalę troszeczkę tego jeszcze złomu. Oczywiście ono nam nic tutaj w tej chwili nie daje, ale chcę tutaj odblokować troszeczkę tych złóż ołowiu, żebyśmy mieli na zapas. Oczywiście na samym początku to jest troszeczkę takie, no, wolna rozgrywka, jak w każdej praktycznie grze, ale też nie mamy wszystkich schematów odblokowanych, wszystkich obiektów. Jeżeli będziecie już mieć kolejną mapę i kolejne już badania rozwinięte, no to wiadomo, będzie wszystko łatwiej i będzie to też szybciej. Odblokowujemy sobie most, no i on działa na takiej zasadzie. Jak widzicie, jest taki y, krzyżyk. Jeżeli postawimy sobie ten element tu w tym miejscu, on robi nam pas transmisyjny. Proszę bardzo, ustawimy sobie go na takiej zasadzie. Już widać, wiertło odpaliło, bo już zaczęło przesyłać nam tutaj materiały. I proszę bardzo, te wszystkie materiały, które teraz będą produkowane z tego elementu, z tego wiertła oraz z tego, bo akurat jest obok, zostaną wrzucane tutaj i będą przetransportowywane. Więc mamy ten element już też za sobą. Ja jeszcze sobie tutaj dla ułatwienia zrobię tutaj te wiertła w tym miejscu. Akurat koper nie jest takim, znaczy jest ogólnie dość istotnym elementem w grze, ale jest jego naprawdę bardzo dużo. O, i tutaj też, jak zauważyliście, sam y, komputer już, bo prze-, przejechałem przez dwie ścieżki, więc sam już zaczął ustawiać sobie ten łącznik, ten węzeł cały, bo możemy zrobić coś takiego, że jak przejedziemy, to nam te materiały nie będą po prostu razem kolidować, tylko się po prostu tu w tym miejscu rozdzielać. Takie powiedzmy skrzyżowanie. Tutaj akurat będziemy musieli postawić rozdzielacz, bo niestety te przedmioty będą leciały tylko w tą stronę, jeśli będzie to wszystko nam tu blokować.
Co my mamy do odblokowania? Mamy też sortownik. I sortownik też jest dość ciekawą rzeczą. Jeżeli sobie weźmiemy tutaj, proszę bardzo, dla celów edukacyjnych sobie zrobimy coś takiego. I nam się teraz te materiały będą tutaj mieszały, a nie chcemy tego, bo jeżeli dojdzie do momentu takiego, że nam zbiornik osiągnie już cztery tysiące pojemności danego materiału, to ta, ta ścieżka tutaj nam się niestety zatnie, aż nie zostanie chociaż jedna jednostka pobrana do jakiegoś tam przykładowo budynku. Więc jeżeli sobie ustawimy na przykład tutaj ołów, a tutaj sobie zrobimy dodatkową po prostu ścieżkę, o, to patrzcie, idzie teraz koper, widać, że on się nie zgadza po prostu z czujką, no to idzie sobie na bok, jest to wszystko ładnie tutaj posegregowane. No dobra, to sobie ja tutaj ustawię oczywiście, żeby to było w normalny sposób. Co my mamy tu jeszcze do odblokowania? Mamy tutaj dystrybutor, tu mamy odwrotny sortownik. Odwrotny sortownik działa na takiej zasadzie, że jeżeli byśmy mieli e, tą linię i na przykład ustawili kolor fioletowy, to on nie będzie przechodził na wprost, tylko będzie przechodził obok. To jest troszeczkę w, w drugą stronę to działa, ale też jest to dość e, przydatne urządzenie. O, proszę bardzo, już nam tutaj wrogowie zniszczyli nam tu te działka i się zaczęły, zaczęły latać e, już tutaj te latające samoloty. One oczywiście, nasze tu działka też mają możliwość ostrzału latających jednostek, ale odblokujemy sobie flak. Tylko że oczywiście nie mamy materiałów, musimy troszeczkę poczekać. Działko flak będzie działać na takiej zasadzie, że nie będzie atakować jednostek naziemnych, ale będzie lepiej atakowało jednostki w powietrzu. Przez ten czas sobie zrobimy jeszcze tutaj wiertła i zrobimy tutaj tak. To akurat wiertło tutaj niestety nie będzie działać, ale w tej chwili nam to będzie zawisać i powiewać. Więc zrobimy może sobie coś takiego. Tu puścimy tak. Tu sobie zrobimy tak. Oczywiście ten tego całego schematu trzeba się troszeczkę też nauczyć, bo to nie jest w pierwszej kolejności takie, powiedzmy, też łatwe do ogarnięcia, ale o to chodzi w tych grach, że się czegoś nowego uczymy. Od razu weźmiemy sobie tą bramę przepełnieniową. Brama przepełnieniowa działa na takiej zasadzie, że jeżeli dojdzie do momentu, że ta ścieżka na wprost zostanie już przepełniona, wszystkie te nowe materiały będą przechodziły tutaj na drugą, drugą ścieżkę. Więc tu w sytuacji, gdybyśmy na przykład chcieli w pierwszej kolejności mieć dozbrojone działka, no to wiadomo, amunicja do działek będzie priorytetowa, aniżeli po prostu do magazynu. Więc lepiej sobie wtedy coś takiego zrobić i mieć zawsze jakieś tam pole manewru, jeżeli chodzi o zapas amunicji.
O, już jak widzicie, dziewiąta fala. Oczywiście jak będziemy mieć już dziesiątą falę, no to podbijemy ten sektor. Idziemy w badania. Oczywiście już nam się tutaj odblokowało i teraz, proszę bardzo, możemy sobie zrobić nasze działko przeciwlotnicze. Ustawimy sobie je na takiej zasadzie. Tu akurat te działo, one w tej chwili by mogło działać na pociski złomowe i na pociski ołowiu. W tej chwili akurat ołów praktycznie będzie lepszą opcją, aniżeli sam złom, który jest w tym miejscu. Więc sobie oczywiście puścimy tutaj za-, załadowanie tych pocisków. Przejdziemy sobie, proszę bardzo, tutaj do rozdzielacza amunicyjnego. I teraz te wszystkie tutaj działa, proszę bardzo, e, będą się tutaj nam załadowywać. To jest, ja to zawsze nazywam taki, tak, takim magazynkiem, w sensie, że jeżeli byśmy na przykład postawili działko, e, tak jak w tej chwili w tym samym układzie, ale wysunięte bardziej tutaj i puszczone te pasy transmisyjne, to wtedy im dłuższa będzie ta ścieżka, tym więcej po prostu amunicji na zapas będzie po prostu mieć te, te działko. Tylko zawsze trzeba pamiętać, jeżeli któraś ta ścieżka zostanie tutaj popsuta, zniszczona, no to tego, y, dostaw amunicji nie będzie, więc trzeba się z tym liczyć. I y, właśnie w tej chwili podbiliśmy, podbiliśmy sektor, więc już praktycznie w tej chwili byśmy mogli sobie pójść na kolejną mapę. Oczywiście do tej mapy będzie można wrócić, ale ym, możemy ją po prostu też, też w późniejszym czasie dokoptowywać. Tu akurat za dużo materiałów nie ma, bo tu mamy tylko koper, czyli miedź i ołów i to wszystko. No i tam złom to akurat jest kwestia, powiedzmy, jeszcze umowna. Ale jeżeli byśmy chcieli potem przykładowo za cztery mapy, no to możemy sobie ten, tą mapę jeszcze bardziej tak dokoptować, jeszcze tam dorzucić, że jeżeli będzie kiedyś zaatakowana, bo jak widzieliście, teraz było tylko dziesięć fal, więc kolejna, jeżeli dojdzie do kolejnego ataku na ten sektor, no to będziecie mieć od dziesięciu do dwudziestu, czyli już będą nowe jednostki wroga, nowe jednostki latające, no i czasami się będą pojawiać bossowie. A boss, no to niestety jest w niektórych sytuacjach ciężki do ubicia, a już nie mówię o sytuacji takiej, że byliście ustawieni typowo stricte na jednostki naziemne, a tu się okazuje, że przylatuje samolot, statek, krążownik taki i niszczy wam po prostu te rzeczy, dolatuje do rdzenia i niszczy rdzeń. Też co ciekawe, jeżeli na przykład wasz ten rdzeń zostanie zniszczony, To zazwyczaj dookoła tam niszczą, zostają, zostają zniszczone te elementy, ale jeżeli na przykład zostało troszeczkę zniszczone tutaj te wiertła, troszeczkę zniszczone tych pasów, to te pasy, te wszystkie obiekty, one też zostają w grze. Więc jeżeli się na przykład drugi raz zalogujecie, znaczy zalogujecie, wejdziecie na tą mapę, na te zgliszcza, żeby odbić ten teren, no to wiadomo, zaczynacie znowu od zera w tamtym miejscu, ale te rzeczy tutaj, te wszystkie budynki, które oczywiście przeżyły, one są nadal. Można zrobić wtedy, odbudować te zgliszcza i mniej i mniej czasu po, po prostu poświęcić niż odbudowywanie, budowanie całej bazy od zera. No dobra, ja sobie zaraz nagram kolejny odcinek już z drugiej mapy, więc na razie dziękuję Wam. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeżeli się ten kanał podoba, chociaż niestety powiem szczerze, w ostatni, ostatnimi czasy ma mało wyświetleń i mnie to troszeczkę boli.
Bo mnie boli, nie? <laughs> Ja dopiero zacząłem pracować.
Nie będę się na razie poddawał i będę nadal nagrywać, więc do następnego.